Turning up like you always do. Head to toe covered in tattoos. Sooner or later you're gonna come loose. What the fuck you gonna do? Your body swaying from side to side. I wanna catch you when you fall, but then you'll learn nothing at all. Still I'm ready to run, but you're so damn drunk.
We're in for one wild night.
Witam Państwa ze studio w Poznaniu. Jestem Cheater, a ze mną jest...
Witam, jestem Adrian Ferfiner.
No, dzisiaj mamy mecz pomiędzy Nobem na 30 levelu, czyli TheLolik.pl, tak zwany Norbert, albo Sadysta, a pomiędzy Nobem na levelu 7. Więc specjalisto Adrianie, jak przewidujesz szanse naszych zawodników?
Teoretycznie są wyrównane, ponieważ mają tą samą postać, ale wszystko zależy od ich doświadczenia, a że obaj to noby, no to doświadczenie jest znikome, więc szanse są wyrównane.
Jest tak jak mówisz, jednak ja bym bardziej postawił na doświadczenie gracza Lolika.
Wszystko się okaże w rozgrywce, na razie trzeba poczekać. Zobaczymy na ich pierwsze ruchy.
Oczywiście.
Z pierwszych minut można wywnioskować, że TheLolik.pl stawia chyba bardziej na przetrwanie na linii, ponieważ kupił dwa Dorany.
No faktycznie.
Jednakże Mezo kupił buty na szybkość, więc no,
Będzie sprintował.
będzie <laughs> sprintował po mapie.
Widzimy, Lolik zaczyna last hitowanie.
A Mezo kampi na niego w krzakach za swoim towerem.
No.
Ciekawa taktyka.
Bardzo sprytna.
Na razie nudny last hit, jednak to jest początek gry. Czego można się spodziewać?
To się jeszcze rozkręci. W dzisiejszej nocnej gali zmierzą się dwie historyczne postacie, o których nikt nigdy nie słyszał. Ta bitwa...
Nadal last hitują?
Nie, Norbert ucieka.
Tamten kampi w krzakach.
Mhm. Dużo się wydarzyło od ostatnich minuty.
Bardzo dużo się wydarzyło. Czy tobie też się wydaje, że ta gra jest bez sensu, bo stoją każdy pod swoim towerem?
Tak, ale akcja się rozkręci dopiero początek meczu. Podtańcie sobie na środku.
Aha, próbują wyczuć przeciwnika. A Mezo spamuje na siebie deszczem kul.
Wiesz, to takie ten... Dla tłumu, że nim nic nie dzieje, tłum już wchodzi nagle zwrot akcji i taka akcja. Wszyscy wstają z miejsc.
Możliwe. Na to tylko czekamy, prawda?
No. Wszyscy liczą na wyżyszcze tłumów.
O jeny, chyba będzie zaraz uświadczymy pierwszego kontaktu zawodników.
<laughs> Być może. Jednak Lolik już ma...
Aczkolwiek Delolik uciekł pod wieżę, więc...
I ma mało many. Bardziej połowę. O, ucieka w krzaki.
Ciekawe.
Tam biegnie jakieś zwierzątko. I Mezo jako pierwszy dostaje damage. Damage.
Jednakże damage jest nieznaczny, więc tak jak go nie dostał.
O, ale jednak Mezo robi to samo.
Kolejny damage. Ciekawe jednak.
Idzie po apteczkę. O, ale akcja.
Ale akcja. Zobaczymy, do czego zaraz dojdzie.
Oczywiście. No więc Serze, co możesz powiedzieć o tych pierwszych 3 minutach?
W sumie na razie jest wyrównane. Farma jest chyba podobna. Chociaż nie.
No, tylko stoka więcej ma Norbert.
No na razie dużo tego... Dużej różnicy nie ma, a no 200 golda to aż takiej różnicy nie ma. Nie jest to wyczuwalne w itemach, ponieważ co za to kupisz.
No, tak.
Zobaczymy w dalszej części rozgrywki.
Jak możecie zauważyć, tym razem mówimy bardziej profesjonalnie.
Delolik.pl właśnie zużył w dziwny sposób flasha.
I za chwilę mnie...
Zaraz będziemy mieli First Blooda? Nie, jednak nie.
Nie, myśleliśmy.
O, Delolik.pl znowu się wycofuje.
Zamieszanie w polu karnym Mezo, ale jednak kontra się nie udała. Teraz Mezo przechodzi do gry defensywnej, ale Lolik ciągle, ciągle napiera.
Ciekawe.
O, zużywa ulti. Głupie nieprzemyślany ruch.
Jednakże trochę
Lolik zbiera apteczkę. Bonus dla niego.
zabiera apteczki przeciwnikowi. Jest to ciekawa taktyka. Zmusi zaraz Mezo do
I jest pierwsza blood.
stuprocentowej gry defensywnej.
Pierwsza krew. Na lolika.pl. Tak jak przewidywałem.
Innymi słowy, chyba mamy zwycięzcę.
Tak.
Ale wszystko może się jeszcze zdarzyć.
Ta gra trwa tylko 5 minut, ale wątpię, żeby sytuacja zmieniła swój obrót.
Trzeba poczekać.
Mezo grając defensywnie nie osiągnie sukcesu. Zwłaszcza z bardziej doświadczonym graczem Lolikiem.pl.
To prawda. Zwłaszcza jeśli grają postaciami, które stawiają na damage, a nie na obronę. Nie można nimi grać defensywnie.
Tak.
Bo Lolik jest bardziej doświadczonym graczem i on to wie. Ale Mezo niestety nie. I czyżby szykowało się na drugi kill? Drugi frag?
Stawiam na to, że nie, ponieważ obaj nie mają aktywnych ultów, więc nie będą mogli tego zrobić.
A teraz odbiegając od tematu. Jak możecie zauważyć na siebie, drodzy widzowie, nasze komentarze w tym filmiku są bardziej ogarnięte niż w poprzednim.
Ponieważ wyciszyliśmy paru idiotów, którzy za dużo spamowali.
Na przykład Lolika i Mezo, tylko ich właściwie. Bo oczywiście ta gra też jest opóźnieniem, nie wiem, jak to się stało. Chociaż nie, mi to pisze na żywo, ale nie jestem pewien. Nieważne, nam pokazało, że jest opóźnienie 3-minutowe. Mimo że to jest zwykła gra. Ale jednak. I oni mogą nami gadać, bo nie chciałem, żeby odcinek był tak do dupy jak ten poprzedni. A więc powiedz coś nam, inspektorze Serze.
W sumie nie ma tu zbytnio co mówić, ponieważ na razie grają bardzo pasywnie. Lolik cały czas puszuje Mezo, ale nic się tu zbytnio nie dzieje.
Faktycznie. I taka im...
Jednakże Mezo ma pół życia, więc raczej zaraz spuszuje wieżę Lolik, więc powoli zbliżamy się chyba do końca.
No mów. Zwróć uwagę, że tutaj nie można się cofać do bazy i nie można znowu życia, więc raczej zostanie na linii.
Więc jeśli Lolik będzie za dużo fragować, w końcu Mezo będzie miał przewagę w itemach i może zacząć go puszować. Jeśli to dobrze wykorzysta, może z nim wygrać.
Faktycznie. Ale moim zdaniem ma zbyt doświadczenie, żeby to wykorzystać.
Też prawda.
I teraz informacja dla widzów. Jeśli chcielibyście zagrać w LoL'a, a nie macie jeszcze konta, na dole w opisie filmiku będziecie mieli link. Ja z tego dostanę trochę Riot Pointsów. Ser nie dostanie,
Jaki materialista.
bo on już ma, kupuje sobie jakieś tam co jakiś czas. A ja nie mam nic. <laughs> Jestem biedny.
Mezo ma low HP.
Właśnie.
Czy Lolik ma ulti?
Właśnie mają ulti.
Czy nie? Ma ulti.
Nie, spuszuję wieżę, dobiję do Mezo.
Innymi słowy, jeśli spuszuje wieżę, będzie miał fraga.
Ale nie, Mezo sprytnie ucieka, wie, co się szykuje. Spodziewa się tego, ale nie, jednak wraca. Głupie posunięcie, za chwilę może się zmienić. No ledwo, ledwo.
Mało emocjonujący mecz. Przewaga cały czas jest po stronie Lolika. Tutaj niecelna próba zaatakowania. Mezo zbiera wszystkie apteczki. Lolik zbiera wszystkie apteczki, przepraszam.
Czy Lolik już wracał się do bazy, czy nie?
Nie, poszedł po apteczkę tylko.
Innymi słowy, cały czas gra na początkowych itemach, prawda?
Tak.
Innymi słowy, widać, że do tej pory ma przewagę, więc jednak doświadczenie dużo mu daje.
No, faktycznie. Zaczyna już drugą wieżę. Mezo stoi bezradnie, nie może nic zrobić. Lolik ma przewagę jednego poziomu. Jednostronny mecz, coś jak Barcelona kontra Lech.
Widać, że Lolik ma dużo więcej HP, ponieważ paski są o wiele mniejsze.
O, Mezo zdobył apteczkę. Akcja szykuje się, ale Mezo szybko jednak został pokonany. Zmuszony do odwrotu. A Lolik dalej las hituje. U Mezo będzie tak, jest drugi kill. Po stronie Lolika.
Co zrobić? Widać, że to mecz jednostronny. W tej chwili Mezo już nie ma dużych szans na wygraną.
Tak.
Jeśli Lolik spuszuje tą wieżę, potem może spokojnie spuszować inhibitor, co da mu dodatkowe wsparcie ze strony
Ale nie, co to? Lolik ginie.
silniejszych stworów.
W głupi sposób, bardzo głupi sposób. Teraz
Jak można dać się wieży?
Mezo powinien to wykorzystać i pusznąć tę linię do przodu. Żeby mieć jakieś szanse.
Jednakże nie wiem, czy ma dużą szansę na spuszowanie tej linii, ponieważ jego jest bardzo spuszowana. Zanim przesunie falę minionów pod wieżę Lolika, ten raczej już z powrotem będzie na linii.
Z tego co widzimy, Lolik dokonał zakupów. Kupił sobie buty Berserkera, nagolniki Berserkera, zapał i krwawe ostrze. I jednego potionka. Plus jeszcze ma te swoje początkowe dwa do rany. A po strony Mezo jest KW miecz, zapał, widać mają podobny build do zapału, nagolniki Berserkera, też będą, o, Mezo trzeci dead.
Jaki fail ulti ze strony Mezo.
Szczylet i potionka. Jednostronna gra, a Lolik, czyli Mezo, mówił, że ściśnie Lolika przed meczem. Pewnie chciał zagrać mu na psychice i go zniszczyć tym sposobem.
Możliwe. Jednakże ta technika mu się nie udała.
Niestety. Przepraszam za niedogodnienia. Coś piszę na Skype'ie, ale
Trzeba go ignorować.
tak, trzeba to ignorować.
Niestety teraz nagrywamy, więc powinni to uszanować.
Oczywiście. Pewnie Wojtek.
O, i jest czwarty frag. To widać, że Mezo się już poddał, nie ma chęci do dalszej walki. Podchodzi i ginie.
Innymi słowy, w tej chwili jest to koniec gry, ponieważ bez problemu Lolik spuszuje te dwie wieże.
Tak. Mezo jest jeszcze nie martwy.
Martwy. Ma jeszcze te kilka sekund, więc spokojnie nawet.
Ale co to? Lolik daje szansę i nie niszczy ich Nexusa, tylko wraca po apteczki. Chce bardziej podnieść przeciwnika.
Dziwne. Nie rozumiem tego, ale
Chce pewnie bardziej podnieść przeciwnika.
aż tak się nie lubię.
Super Minion został zabity przez Super Wieżę. Super Tower.
O.
Super partia, kurwa. O.
Lolik se tańczy?
Tak.
Czy mi się zdaje?
Możemy podziwiać Przez chwilę mogliśmy podziwiać breakdance'a w wykonaniu Lolika.
Kolejny frag? Nie.
Teraz podziwiam, jak się śmieje. I teraz jak biegnie.
Wow. On umie biegać.
Mezo używa ulti, ale ginie. Proszę państwa, naprawdę jednostronny mecz. Nie ma co tu komentować.
To prawda. I w sumie jest 5-0, ponieważ jeden kill na Loliku to była wieża.
Jak jeden kill na Mezo chciałeś powiedzieć. O, proszę państwa, pierwszy dead. Pierwszy dead nie, drugi, przepraszam, drugi, nie zauważyłem tego.
Aczkolwiek obie to były wieże, więc dla Mezo to się nie liczy.
Dwie wieże.
Lolik pewnie wykorzystał po prostu wieżę, żeby nie oddać golda Mezo i żeby dostać się do bazy. Jest to dobra technika na tej mapie.
No, masz rację, ekspercie. Ale tutaj inhibitor za chwilę zostanie zniszczony. Tak, to jest koniec.
Znaczy się Nexus.
Nexus, przepraszam. Nexus, to jest koniec, proszę państwa. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do następnych skryptów meczowych. Do widzenia. Do widzenia, pa.
Żegnam.